Czy Chiny zgromadziły kilka razy więcej złota, aniżeli oficjalnie raportują? Na to wygląda. Przez ostatnie 2 lata Ludowy Bank Chin raportował wzrost oficjalnych rezerw złota do około 2300 ton, a wartość złota w chińskich rezerwach przekroczyła 200 miliardów dolarów, przy czym udział złota w całości rezerw wzrósł do około 7%. Jednocześnie szacunki niezależnych analityków wskazują, że rzeczywiste zasoby mogą sięgać ponad 5000 ton, co oznaczałoby, że skala akumulacji jest znacznie większa niż sugerują oficjalne komunikaty. Co więcej, według Reutersa sam 2023 rok przyniósł rekordowe zakupy Banku Centralnego Chin, a w 2025 roku kraj kontynuuje wielomiesięczną serię przyrostów rezerw mimo historycznie wysokich cen złota. Na dodatek wyniki ankiet wśród banków centralnych sygnalizują, że zamierzają one zmniejszać zależność od dolara amerykańskiego, co strukturalnie wzmacnia popyt na złoto jako aktywo rezerwowe, zwłaszcza po zamrożeniu rosyjskich rezerw w 2022 roku i wzroście napięć geopolitycznych. W tym odcinku zobaczycie, jak dane celne, logistyka sztab o masie 400 uncji z Londynu i luka między podażą a wypłatami w Szanghaju składają się na jeden obraz. Przesuwanie mechanizmu kreowania ceny na wschód. Jeśli śledzicie ten kanał, to wiecie doskonale, że złoto od dawna zyskuje na znaczeniu jako strategiczny filar rezerw w krajach tzw. Wschodu. A twarda postawa Indii wobec amerykańskich ceł w sprawie zakupów rosyjskiej ropy wzmacnia wewnętrzną spójność BRICS i przyspiesza proces odchodzenia od dolara amerykańskiego w rozliczeniach międzynarodowych. Równolegle rosną przesłanki, że rzeczywiste zakupy złota przez Chiny, największego uczestnika BRICS, są znacznie wyższe niż oficjalnie raportowane, co widać w danych celnych, w luce między podażą a wypłatami giełdy złota w Szanghaju oraz w dostawach londyńskich sztab 400-uncjowych poza obiegiem giełdowym. Zanim zaczniemy, dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem Chiny faktycznie gromadzą złoto w skali większej niż raportowana. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to właśnie teraz jest idealny moment, aby to zrobić. W rozmowie dla Kitco News Joe Cavatoni ze Światowej Rady Złota podkreślił, że rynek jest ściśnięty między ryzykiem stagflacji na zachodzie, a długoterminową akumulacją złota na wschodzie, przy jednoczesnym powrocie zachodnich inwestorów widocznych w przepływach do funduszy i na rynku pozagiełdowym. Najnowsze badanie Światowej Rady Złota wśród banków centralnych pokazuje, że ponad 70 instytucji planuje w ciągu kilku lat zmniejszyć zależność rezerw od dolara amerykańskiego i euro, co systemowo wzmacnia popyt na złoto, pomimo wysokich cen. Nawet jeśli po rekordowych poziomach z 2024 i 2025 tempo zakupów okresowo zwalnia, Rada podkreśla, że popyt banków centralnych pozostaje solidny, co pomaga utrwalać wyższe poziomy cenowe. Pamiętajcie, że fizyczne przepływy złota zostawiają ślad w statystykach handlowych, choć często są maskowane przez rafinacyjne i handlowe huby, takie jak Londyn i Szwajcaria. W 2022 roku Szwajcaria wysłała do Chin 524 tony złota, co dobrze pokazuje, jak zachodnia rafinacja karmi wschodni popyt, który nie zawsze widać w bilansach. Brytyjski Urząd Statystyczny w komentarzach miesięcznych sygnalizuje, że metale szlachetne potrafią zdominować handel i zaburzyć obraz całego bilansu, co pośrednio potwierdza centralną rolę Londynu jako globalnego węzła dystrybucji złotego bulionu, także w kierunku Azji. Reuters przypomina, że Chiny okresowo otwierają granice na napływ kruszcu, zwiększając kwoty importowe dla banków. Już w 2021 roku dopuszczono miliardy dolarów dodatkowego złota, gdy lokalne premie sugerowały niedobór podaży. Dajcie znać, czy słyszeliście już, że od około 2022 roku suma importu, krajowego wydobycia i recyklingu w Chinach trwale przewyższa wypłaty z giełdy złota w Szanghaju, co oznacza istnienie równoległego kanału odbioru metalu poza rynkiem detaliczno-hurtowym. Ten kanał Banku Centralnego wykorzystuje dostawy sztab 400-uncjowych z londyńskiego rynku pozagiełdowego, które nie są standardem w Szanghaju, bo tam dominuje kilogram, więc nie pojawiają się w statystyce wypłat i znikają z radaru, lądując w skarbcach sektora oficjalnego lub quasi-oficjalnego. Nawet gdy w komunikatach pojawiała się pozorna pauza zakupów, przepływy trwały przez niejawne wehikuły logistyczne i finansowe, o czym świadczą spójne sygnały z rafinerii, banków bulionowych i operatorów transportu. Dodatkowo nietypowe trasy złota, np. rekordowe przepływy między Szwajcarią a Stanami Zjednoczonymi, sugerują, że łańcuch dostaw reaguje na cła, premie i dyskonta oraz potrzeby uzupełnienia zapasów w hubach, zanim materiał znów popłynie na wschód. Oficjalnie Ludowy Bank Chin zwiększał rezerwy niemal co miesiąc w tym roku, zbliżając się do około 2300 ton, co potwierdzają serwisy danych i krajowe media finansowe. Trading Economics pokazuje stały wzrost oficjalnych rezerw. W sierpniu tego roku dodano kolejne 60 tysięcy uncji, podnosząc udział złota do około 7% w rezerwach walutowych. To wciąż znacznie mniej niż w Stanach Zjednoczonych czy Niemczech, gdzie udział sięga ponad 70%, czy nawet Polsce z udziałem około 21%, ale już z zatwierdzoną rekomendacją zwiększenia tego udziału do 30%. Alternatywne szacunki łączące dane celne, ścieżki logistyczne 400-uncjowych sztab z Londynu, wypłaty giełdy w Szanghaju i przecieki branżowe sugerują jednak, że łącznie rezerwy mogły przekroczyć 5000 ton do końca 2024 roku, czyli ponad dwukrotność oficjalnych raportów.
Money Metals wyjaśnia, że dla każdego wieloletniego, dużego nabywcy minimalizacja jawności zakupów jest sposobem na unikanie podbijania ceny i efektu stadnego, a standard 400 uncji stanowi ślad dostaw rezerwowych poza rynkiem giełdowym. W tym miejscu można się zastanowić nad tym, dlaczego ukrywa się większe zakupy złota. Pamiętajcie, że częściowe ujawnianie zakupów daje geopolityczny sygnał. Renminbi stoi na twardym aktywie, a brak pełnej jawności zapobiega gwałtownym skokom ceny i utrudnia wyprzedzające transakcje hurtownikom. Po 2022 roku, gdy dolarowe rezerwy Rosji zostały zamrożone, złoto jako aktywo pozbawione ryzyka strony trzeciej stało się jeszcze cenniejsze, a badania Światowej Rady Złota pokazują, że dziesiątki banków centralnych planują ograniczać zależność od dolara amerykańskiego i euro, co z definicji wzmacnia popyt na metal odporny na sankcje kontrahenta. W 2025 roku temat wszedł do głównego nurtu, a media podkreślały, że skryte akumulowanie złota przez Chiny może podkopywać pozycję dolara w długim terminie, co zachęca innych do podobnych działań i wzmacnia trend dedolaryzacji. Jednocześnie chińskie rezerwy dewizowe wzrosły do najwyższych poziomów od 2015 roku, a wartość złota w tych rezerwach rosła wraz z ceną, co pozwala kontynuować akumulację bez nadmiernej presji kosztowej. Teraz zatrzymajmy się na chwilę przy BRICS, bo to jest kontekst, który jeszcze mocniej spaja wszystkie wątki. Po ostatnich zapowiedziach amerykańskich ceł na Indie za zakupy rosyjskiej ropy, New Delhi publicznie potwierdziło, że będzie dalej kupować rosyjską ropę tak długo, jak się to opłaca, co Reuters odnotował jako wyraźne zignorowanie presji Waszyngtonu. Równolegle Biały Dom wezwał państwa G7 i Unię Europejską do nakładania ceł na Chiny i Indie za umożliwianie Rosji finansowania wojny, a prezydent Stanów Zjednoczonych publicznie rozważał cła nawet do 100%, co tylko wzmacnia wschodni blok w poczuciu konieczności autonomii finansowej. Indie przez lata lawirowały między wschodem a zachodem, ale utrzymanie importu rosyjskiej ropy mimo ceł, w sytuacji gdy Rosja stanowi około 40% ich importu ropy, cementuje spójność polityczną BRICS i globalnego południa wokół agendy niezależności finansowej, w której złoto jest naturalnym, odpornym na sankcje aktywem rezerwowym. Ten proces nie jest jednak jednokierunkowy ani natychmiastowy, ale spór handlowo-energetyczny USA-Indie i wezwania do ceł na Chiny wyraźnie przesuwają wajchę oczekiwań w stronę długofalowej dywersyfikacji i większej roli złota w polityce rezerwowej BRICS. Zwróćcie uwagę na bardzo ciekawą sytuację. Otóż od 2022 roku złoto odkleiło się od realnych stóp w Stanach Zjednoczonych, a coraz bardziej reaguje na przepływy fizyczne i zakupy sektora oficjalnego w Azji, sugerując, że centrum kontroli nad ceną przesunęło się ze świata zachodniego w stronę Chin.
W latach 2024-2025 zakupy banków centralnych po rekordowej passie pozostają dodatnie i notują kontynuację oficjalnego popytu mimo wysokich cen, co jest nietypowe względem poprzednich cykli i świadczy o zmianie funkcji reakcji na bodźce makro. Światowa Rada Złota raportuje, że nawet jeśli miesięczne wolumeny zwalniają, trend solidnego popytu utrzymuje się. Jeśli materiał wnosi dla Was wartość, nie zapomnijcie zostawić nam łapki, a przede wszystkim napiszcie, jakie jest Wasze zdanie na temat tego, dlaczego Chiny mogą akumulować tak duże ilości złota. Z elementów, na które warto zwrócić teraz uwagę, wymienić można przede wszystkim dalsze losy inflacji i stóp procentowych w USA, niezależności Fedu, zwłaszcza po zmianach personalnych, a także comiesięczne publikacje brytyjskiego urzędu i oficjalne informacje Ludowego Banku Chin o rezerwach. W średnim terminie warto śledzić wyniki ankiet Światowej Rady Złota wśród banków centralnych oraz to, czy handel pozagiełdowy w Londynie utrzyma rolę globalnego wyznacznika ceny przy równoległych premiach i dyskontach na rynkach wewnętrznych Chin i Indii. Aby być na bieżąco z informacjami ze świata metali szlachetnych, poza naszym kanałem na YouTubie pamiętajcie także o śledzeniu naszych pozostałych mediów społecznościowych. Zwłaszcza na platformie X znajdziecie najnowsze, analityczne newsy nie tylko poświęcone metalom, ale też nieco szerzej rynkowi finansowemu. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i widzimy się tradycyjnie w kolejny piątek.